Jestem.
No, strzela gdzieś z góry.
Strzelał do nas?
Tak, do mnie.
Dobra, dobra, już już, kurwa.
No chyba kpisz.
Ale nie trafiłem, ale nie trafiłem, ja pierdolę.
Sparks, Spark Sniper.
Koniec, padł.
Ale jebany miał cela. Musiał mnie pix, pixel widzieć, wiesz?
Mhm. A to był snajper? To jest Spark Sniper?
No, Spark Sniper, tak.
Jeden. Mama, mama poszła śmieci wyrzucić.
Nie ma za co. Ja już nie mam sekund jakby coś, więc jeżeli... Znaczy, nikogo więcej tam nie widziałem, także... No ja mam jeden pasek życia, kurwa. Ale jaki kutasiarz, nie?
Tu jest jeszcze jedno clue, nie?
Jest, tak, tak, tak. Nawet dwa. E, no ja tędy nie będę przechodzić.
No nie, w życiu. Konie zostawił. Wow. Beczka. Trap z beczką. Jędrek?
No.
Wyjebało ciebie też?
No ja umarłem.
Kurwa.
Ale chujnia. Ale chujnia.
Ja pierdolę.